Czwarta niedziela wielkanocna przeżywana jest jako niedziela Dobrego Pasterza, niedziela, w której modlimy się o nowe, liczne, święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, ale modlimy się także za nasz lokalny Kościół, za naszą małą ojczyznę, czyli za naszą parafię. Ja pragnę bardzo serdecznie podziękować za tyle serca, tyle dobroci, tyle okazywanej wdzięczności od wszystkich ludzi, od wszystkich parafian. Ten czas kryzysowy, czas pandemii pokazał też, że jesteśmy razem, że wspieramy się, że modlimy się za siebie nawzajem i to jest niezwykle cenne doświadczenie. Także poprosiłem ważne osoby z naszej parafii, żeby powiedziały kilka słów na temat orędzia papieża Franciszka. Papież Franciszek mówi o czterech takich punktach, to jest smutek, wdzięczność, odwaga i uwielbienie. Posłuchajcie zresztą, co nasi parafianie mają do powiedzenia na ten temat, a Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję i zapraszam do wspólnej modlitwy za naszą parafię i o nowe powołania kapłańskie. Pozdrawiam.
Prowadzisz mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasiesz mnie, nad wody spokojne prowadzisz mnie. Na niwach
Chrześcijanie to najbardziej prześladowana grupa społeczna w świecie. Ponad sto milionów ludzi, którzy wierzą w Chrystusa, są prześladowani każdego dnia. W tym również księża, jak i siostry zakonne, misjonarze. Trzeba wykazać się olbrzymią odwagą, żeby w, ty, w tych miejscach być kapłanem. Ale patrząc na nasze tutaj, na małą ojczyznę, naszą miejscowość, jak również szerzej Polskę czy Europę, w obecnych czasach, kiedy media cały czas dają taką złą narrację w kierunku chrześcijaństwa, w kierunku, w kierunku księży, wybranie tej samotnej, jakby nie patrzeć, drogi bycia kapłanem wcale nie jest, wcale nie jest rzeczą łatwą. Trzeba tą odwagą się wykazać, pójść pod prąd, gdzie wszyscy płyną z nurtem, a jednak ksiądz w drugą, czyli w tą właściwą stronę z Ewangelią.
Twoje dłonie obejmują mnie.
Niedziela Dobrego Pasterza to radosny czas uwielbienia dla miłości Chrystusa. To dla nas dzień modlitw o nowe powołania do służby w Kościele. W swoich modlitwach dziękujemy księżom, którzy nas przygotowywali do chrztu, do pierwszej Komunii Świętej, abyśmy mogli w pełni uczestniczyć we mszy świętej. Jednocześnie w modlitwach swoich nie zapominajmy o tych wszystkich księżach, którzy byli w naszej parafii, którzy nas uczyli, a i o tych, których w tej chwili już nie ma. Pamiętamy także w modlitwie o naszych parafianach, o naszym księdzu Wojciechu Myśleckim i siostrze Jadwidze Stawaruk, których Bóg wezwał do pracy z sobą. Prosimy o nowe powołania do służby kapłańskiej kleryków i siostry zakonne. I jeżeli Bóg wybierze was, jeżeli powoła was, nie bójcie się Go wcale. Uwielbiajcie Boga i zostańcie Jego posłańcami, czyniąc dobro na ziemi.
Błogosławieństw dla siebie. Błogosławieństwa potrzebne są nam. Przyjmujemy, ogłaszamy.
Najważniejsze dla mnie i dla mojej rodziny w świętach wielkanocnych była zawsze, było zawsze uczestnictwo w Drodze Krzyżowej ulicami mojej miejscowości. Była, było uczestnictwo w Triduum Paschalnym, w mszy rezurekcyjnej. W tym roku tego nie było. Po raz pierwszy nie było mnie na mszy świętej. W tym roku po raz pierwszy zabroniono mi być na mszy świętej. Napawało mnie to strachem, bólem, lękiem. Po raz pierwszy zdałam sobie sprawę, że dzieje się coś strasznego, coś niepokojącego. Czy te święta były takie same jak zawsze? Pewnie tak, bo spędziłam je z moimi najbliższymi, z moimi ukochanymi. Jednak czegoś, kogoś brakowało. Brakowało mi kościoła, brakowało mi mszy świętej i mojej obecności na niej. Po raz pierwszy przeżywałam święta bez mszy świętej, bez komunii. Mam nadzieję, że były to ostatnie święta, tak smutne, tak bolesne. I o to powinniśmy się modlić.
Mnie nad wody spokojne prowadzisz mnie. Na niwach zielonych
Kapłaństwo to odpowiedź na powołanie otrzymane z wysoka. Czwarta niedziela wielkanocna, niedziela powołaniowa to dobry czas, żeby zdać sobie sprawę, jak wiele zawdzięczamy Wam, kochani księża. Jesteście jak drogowskazy stojące na każdym skrzyżowaniu naszego życia, które wskazują nam drogę do nieba. Choć w gruncie rzeczy jesteście tacy jak my, to chcemy patrzeć na Was oczami owcy wpatrzonej w pasterza. To Wasza posługa przynosi nam życie, którym jest nasz Zbawiciel. Czas nie tylko nauczyć się to dostrzegać, ale także być za to wdzięcznym. I jesteśmy. Dziękuję szczególnie za wielkie poświęcenie, za to, że nie zamknęliście się w murach swojej parafii, czekając, aż pandemiczna burza minie, ale, ale nadal pełnicie regularną posługę sakramentalną.
Przez cały czas. Pan jest pasterzem moim.